Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia?
On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechu. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w królestwie Ojca mojego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przygotowanie wieczerzy paschalnej to był dla Żydów wstęp do najważniejszej uroczystości religijnej, ale i rodzinnej. Z jednej strony zapowiedź wielkiego święta i świętowania, z drugiej normalna krzątanina przy stole. Znamy to dobrze z naszej rodzinnej wigilii czy śniadania wielkanocnego. W ten sposób przeplatają się w naszym życiu dwa wymiary: ludzki, doczesny, naturalny i boski, wieczny, zbawczy. Odkąd Bóg wkroczył w nasze życie, wszystko ma te dwa wymiary. Najwyraźniej widać to w sakramentach świętych. Zewnętrzne znaki są nam znane i bliskie. Woda chrzcielna, chleb eucharystyczny, olej namaszczenia. Ale to, co oznaczają, wymyka się naszym zmysłom i często jest przez nas zupełnie niedostrzegane. Trzeba, byśmy się nauczyli doświadczać także tego boskiego wymiaru życia, żebyśmy zrozumieli i przyjęli słowa Jezusa i rzeczywistość, którą one wyrażają.
Chleb i wino, pokarm powszedni, może nawet spowszedniały i coraz mniej szanowany, a za nim kryje się przecież żywy Bóg, kryje się za nim zbawienie, kryje się za nim życie wieczne. Siostry i bracia, ręką przyłożoną do pługa sięgamy po wieczność. Ręką przyłożoną do poduszki chorego sięgamy po wieczność. Ręką przyłożoną do klawiatury komputera sięgamy po wieczność. I w tym się też wyraża podwójny wymiar naszej codzienności. Siostry i bracia, czy potrafimy na Boże dary otworzyć się, czcić je, przyjmować i dawać o nich świadectwo?
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Ty jesteś kapłanem na wieki, alleluja. Na podobieństwo Melchizedeka, alleluja. Módlmy się. Boże, który dla chwały swojego majestatu i dla zbawienia rodzaju ludzkiego ustanowiłeś jednorodzonego Syna swojego najwyższym i wiecznym kapłanem, spraw, aby na całym świecie składano Tobie Jego ofiarę przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.